Cześć, jestem Dawid, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić z telefonu kamerkę internetową. Oczywiście nie dostaniecie kamerki internetowej za darmo, ale na pewno będzie bardzo dobra jakość, także zapraszam do oglądania.
Ok, jesteśmy już przy komputerze, także możemy wpisywać ten program. On się nazywa droidcam, droidcam. Klikacie w to pierwsze. No i jak macie Windowsa, no to na Windowsa. Jak macie Linuxa, no to na Linuxa. Proste. Dobra, klikacie tutaj download. Zapisz. Download. Jaki download? Dobra, otwieracie. Tak. O, był czarny ekran. Dobra. Jest. No i tutaj klikacie install, tutaj macie zaznaczone wszystko. Install ja już mam zaznaczone, także tego nie będę robił. No i powinniście mieć właśnie taki program droidcam Client. No i tutaj teraz musicie wpisać IP. Jeżeli chcecie przez swój internet podłączyć, no to tutaj musicie mieć aplikację na telefonie, tak samo się nazywa, przez sklep Play, tak samo się nazywa, droidcam. No i tam włączacie tą aplikację. Macie na niej po prostu te swoje IP. Musicie mieć połączony telefon w tej samej sieci po prostu, komputer i telefon w tej samej sieci, czy tam Wi-Fi swoje. No i przepisujecie z telefonu ID, droidcam port, no i zaznaczacie sobie wideo jak chcecie, audio też, no i klikacie start. Dobra, działa. Także jesteśmy już, działa wszystko, możecie zobaczyć. O. No. Im lepszy internet macie, to chyba lepiej działa, ale jakość telefonu, jakość aparatu telefonu po prostu macie taką samą, jak macie w telefonie. Także tutaj to działa mega fajnie. Zamiast kupować kamerki internetowej, możecie po prostu zrobić coś takiego. O, tutaj mam OBS-a, tutaj nagrywam ekran zawsze, tak w ogóle. No. Dobra, jak to dodać do OBS-a? Pokażę Wam tutaj. Albo dobra. To tak. Na razie sobie położę telefon. No i dobra. Klikamy plusika.
Urządzenie do przechwytywania wideo. Dajemy tutaj jakąś nazwę. Kurde. Dobra, nieważne. Zacenzuruję. Ok. Tutaj wybieracie droidcam Source, tak to się czyta? I wie, jak to się czyta. Ja mam to na dwójce. No i widzicie, że to mi działa. Hop. No i hop. O, widzicie? Jaka ładna jakość? Nie jakieś tam Logitechy, tylko telefon. No. I to było na tyle ode mnie w sumie przy komputerze.
Także ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Jona!